Czy występują na tyle poważne nieprawidłowości, że wyborów za ważne nie należałoby uznać. Moje pytanie do ciebie, Agato, jest takie. Czy masz poczucie, że w obozie rządzącym, zwłaszcza w Koalicji Obywatelskiej, nie ma poczucia niesmaku czy jakiegoś takiego, no zażenowanie to chyba za mocne słowo, ale pewnego takiego jakiegoś niepokoju i dysonansu po tym wszystkim, co działo się wokół tych wyborów, wokół Izby Kontroli Nadzwyczajnej, wokół tego, że Adam Bodnar trafił w końcu na to posiedzenie, no i występował przed Izbą Kontroli Nadzwyczajnej, chociaż nie postawił kropki nad i, czyli nie swojego stanowiska ostatecznego nie wygłosił w sprawie wyborów prezydenckich.
Obserwujemy od wielu dni zmianę podejścia, różną retorykę dotyczącą tego, czy wybory były sfałszowane, czy były fałszerstwa, czy zafałszowania, czy jakieś manipulacje przy wyborach celowe, czy czynione specjalnie przez kogoś, żeby zmanipulować wynik wyborów prezydenckich. Można też by to określić chyba jednak miotaniem się, przynajmniej w niektórych momentach, jeśli chodzi o polityków obecnie rządzącej koalicji. No a po tym, co wydarzyło się wczoraj, jest duża irytacja środowiska sędziowskiego na to, co się wydarzyło w Sądzie Najwyższym w wykonaniu ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego. I irytacja to jest delikatnie powiedziane.
Rozumiem, że środowisko sędziowskie, zwłaszcza to związane, powiedziałbym, z Justitią, tak, ma poczucie, że Bodnar w ogóle nie powinien się stawiać przed Izbą Kontroli Nadzwyczajnej.
Oczekiwali, że będzie tak, jak zapowiadał zresztą sam minister na początku, tylko zmienił zdanie w ostatniej chwili, chyba pod wpływem politycznych sugestii, żeby jednak pozostać na całe posiedzenie tej izby, która nie jest sądem, a nie tak jak planował pierwotnie i tak jak przekonywało go do takiego właśnie działania środowisko sędziowskie, żeby przyjść tylko na początek, zgłosić swój wniosek, mający polegać na tym, żeby nie to ta izba, która nie jest sądem, ale cały Sąd Najwyższy w pełnym składzie, inna izba, ale w każdym razie nie ci, którzy nie powinni o tym rozstrzygać, rozstrzygali o ważności wyborów. Gdyby ten wniosek został odrzucony, a tak się wczoraj stało, to powinien wyjść i w ogóle nie legitymizować już dłużej tego, co robili ci ludzie, którzy wczoraj się w Sądzie Najwyższym zebrali, by rozstrzygać o ważności wyborów.